Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, no więc ponownie Sherman. I w tym wypadku skupię się na chwilę na tym, dlaczego powstało go tyle wersji. Mamy przecież podstawowego M cztery Shermana, M cztery A jeden z odlewanym kadłubem, później M cztery A dwa, następnie M cztery A trzy i nawet i M cztery A cztery, nie wchodząc tutaj już w wersję z innym zawieszeniem i późniejszymi wieżami z siedemdziesięciosześciomilimetrowym działem. I dlaczego w ogóle tak się stało, że było tego tyle wersji? Bo widzicie, wszystko sprowadza się tak naprawdę do masowej produkcji oraz do tego, że w momencie rozpoczęcia drugiej wojny światowej Amerykanie, jak i Brytyjczycy zresztą, byli daleko w tyle ze swoimi czołgami. Brytyjczycy nie tylko mieli w większości przestarzałe konstrukcje, ale również brakowało im po prostu liczebności tych czołgów. No i tutaj w wyniku Lend-Lease Ameryka zaczęła Brytyjczykom te czołgi dostarczać, ale sami nie mieli jeszcze ustawionej żadnej linii produkcyjnej porządnej maszyny. I tutaj plan był taki, aby siedemdziesięciopięciomilimetrową armatę umieścić w wieży, a kadłub od samego początku miał być przestronny, dobrze opancerzony oraz łatwy w masowej produkcji. No ale Ameryka nie była gotowa technologicznie na taką produkcję takowej maszyny na taką skalę, więc jako czołg zapchaj dziurę na szybko skonstruowali M trzy Lee z siedemdziesięciopięciomilimetrową armatą w kadłubie i trzydziestosiedmiomilimetrową armatą w wieży. Tutaj sam czołg M trzy Lee był, no nie oszukujmy się, nie wypałem, ale pozwolił Amerykanom w pewien sposób przestawić się na produkcję większej maszyny, którą docelowo stał się właśnie pierwszy M cztery A jeden Sherman. Tutaj dlatego, że produkcja M cztery Shermana się po prostu opóźniła, a pierwszymi maszynami dostarczonymi w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, yy, do Wielkiej Brytanii tak naprawdę yy, pierwszy udział brały w drugiej bitwie o El Alamein były czołgi M cztery A jeden. Ale ponownie właśnie, dlaczego tyle wersji? Dlaczego Amerykanie nie mogli skupić się na jednej z nich i klepać ją w ogromnych ilościach? Ano mianowicie dlatego, że cały amerykański naród został zmobilizowany do produkcji sprzętu wojskowego. Mam tutaj na myśli to, że fabryki, które wcześniej produkowały części na przykład do maszyn do pisania albo same maszyny do pisania, nagle dostawały pakiet technologiczny do produkowania na przykład karabinów M jeden Garand i pod odpowiednim państwowym nadzorem technicznym oraz państwowym budżetem cała fabryka maszyn do pisania była przestawiana na produkcję karabinów. I to samo działo się z fabrykami produkującymi większy sprzęt. W całej Ameryce większe fabryki przestawiały się na produkcję czołgów, dział polowych czy innego większego sprzętu. I tym sposobem w Ameryce aż dziesięć fabryk oraz jedna w Kanadzie pompowały ogromne ilości czołgów Sherman miesięcznie. I właśnie z tego, że fabryk było aż jedenaście, brały się te różnice w wersjach pojazdu. Wymienię tutaj na przykład parę z nich, także mamy tutaj Baldwin Locomotive Works, yy, która produkowała na początku głównie M trzy Lee w paru wariantach i po przejściu na budowę Shermanów budowała ich wersję z małymi włazami, później produkując niewielką ilość Shermanów M cztery A dwa.
A taka firma jak Lima Locomotive Works, możecie tutaj już dostrzec pewien wzór, czyli firmy na przykład produkujące duże maszyny jak lokomotywy. W każdym razie ta firma miała dostęp do technologii odlewania na wystarczającą skalę, aby być głównym dostawcą Shermanów z odlewanym kadłubem. Sama fabryka nie zajmowała się wcześniej produkcją M trzy Lee, jako iż nie było odlewanych kadłubów do M trzy Lee. Za to sama firma była w stanie szybko uruchomić produkcję Shermanów i pierwszy wyprodukowany przez nią Sherman M cztery A jeden o nazwie na polski Michał został wysłany do Anglii, gdzie przetrwał do dziś i stoi w Bovington Tank Museum. Także Lima Locomotive Works produkowała tylko i wyłącznie Shermany z odlewanym kadłubem od lutego czterdziestego drugiego roku do września czterdziestego trzeciego roku i łącznie wyprodukowali tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć Shermanów z odlewanym kadłubem. Także wszystko zależało od tego, jaki pakiet technologiczny oraz jakie możliwości miała sama fabryka. Dlatego obok siebie produkowane było tyle wersji Shermanów, jak M cztery, M cztery A jeden, M cztery A dwa i tak dalej, i tak dalej. I tutaj wyższa cyferka po M cztery nie oznacza, że jest to ulepszona wersja, ale oznaczało to tylko, z jakiego pakietu technologicznego po prostu wyszła i z jakich możliwości fabryki. Oczywiście nie oznacza to, że Shermanów nie ulepszano w trakcie ich produkcji, niwelując drobne jak i większe bolączki, ale to jest temat na osobny odcinek. Yy, tutaj mamy na przykład, yy, oczywiście nie tylko fabryki yy, produkujące na przykład lokomotywy były przestawiane na coś takiego, ale Ameryka też budowała nowe fabryki. Tutaj fabryka, która specjalizowała się w produkcji wersji M cztery A dwa, yy, była to fabryka Fisher Tank Arsenal i tutaj jak widzicie w nazwie już jest od razu Tank Arsenal. Yy, I w jej wypadku jest troszeczkę inaczej niż w przypadku fabryk, które produkowały właśnie głównie lokomotywy. Bo widzicie, wujek sam poszedł pogadać do Fishera, który był gałęzią General Motors, z planem zbudowania fabryki stricte czołgowej od podstaw. I tutaj Fisher postanowił zbudować swoją fabrykę w Grand Blanc. Jej budowa zaczęła się w listopadzie czterdziestego pierwszego roku, a pierwszy Sherman M cztery A dwa zjechał z linii produkcyjnej w styczniu czterdziestego drugiego roku, zanim w ogóle fabryka została w pełni ukończona, także te części fabryki, które już mogły funkcjonować, po prostu funkcjonowały i budowały czołgi Sherman, zanim cała fabryka została ukończona. I tutaj co ciekawe, możecie zauważyć, że M cztery A jeden z odlewanym kadłubem trafił do Brytyjczyków akurat na drugą bitwę pod El Alamein w czterdziestym drugim roku. Ale Amerykanie pompowali już z nieukończonej fabryki, y, M cztery A dwa w styczniu tego samego roku, tak? Więc gdzie one akurat trafiły? Mianowicie spora ich liczba, prawie że całość, trafiła w pakiecie Lend-Lease do Rosji. I tutaj, y, fabryka Fisher Tank Arsenal wyprodukowała ponad tysiąc dwieście Shermanów M cztery A dwa w wersji z małymi włazami oraz później łącznie tysiąc sześćset sztuk z dużymi włazami oraz dużą wieżą, czyli M cztery A dwa siedemdziesiąt sześć W. W stoi od wet, czyli mokrych magazynów amunicji. I ponownie te czołgi trafiły ekskluzywnie już do Rosji. Także dzisiaj przejedziemy się M cztery A dwa, ale z innej fabryki, W sumie to takim, który trafił do jednostek U S A, chociaż mam na nim w grze brytyjski kamuflaż, brytyjskie malowanie. I tutaj sama runda jest ze streama, gramy B R od trzy trzy do cztery trzy, czyli w swoim przyjemnym przedziale i po tytule już wiecie, że będzie ciekawie, więc bez zbędnego pierdolenia, pora na trochę rozpierdolu. Karpaty na cztery zero, no dobra. To cztery zero, trzy zero, cztery trzy. Dobra. Antek, witam, witam. Jak tam, ano sobota i okazało się, że dropy z Enlisted są za tydzień, a nie teraz, więc gramy w War Thundera, nie? <laughs> No. Pociupiemy do wieczorka War Thundera, zobaczymy, nie? Siema, siema, witam. mister Mikał. Kurwa, oczy mnie trochę nakurwiają. Nie, ale trochę słabo widzę w tych okularach. Nie wiem, czy nie przejść na żółte okulary zaraz. Zobaczymy, ile wytrzymają. Niewyraźny jestem? O kurwa, rzeczywiście. Mój stary fanatykiem Shermanów. Przed chwilą kminiłem, czy by niku nie zmienić na Sherman Enjoyer. <laughs> Widzę go, widzę go, widzę go. Uuu, wej. O, wow, okej, fajnie, fajnie wyszło. Prawej czołg, przed nami czołg. Nie wiem, co to będzie.
Nie?
Co?
Chyba widzisz mnie?
Tutaj jeszcze coś było. Nie, zrzucił dym.
F cztery U cztery B na naziemkach, oil, dobra. Next round w takim razie. I have waited for this moment my entire life. Kurwa, ale wjeżdżają pod ten celownik. Teraz ja im wjadę pod celownik. Kiedyś trzeba zaryzykować wszystko. Może i się opłaci. Shermany są w kutas dobre, tylko trzeba znać, znać ich mocne strony, nie? Jak tylko to ogarniecie, to granie Shermanami to jest czysta przyjemność. Aż co podgłoszę.
What do I do, Lord?
Jasne słońce!
This is their plan, people. These are demons. Just like the Bible says, it's basically an intergalactic invasion into this space through people. I, I'm telling you, they're frickin' interdimensional invaders, okay?
Kurde, od razu z rajdem?
I'll just say it. Make fun of me all you want on C N N or wherever, but everyone already innately knows this.
Kurde bele.
These people are not frickin' humans, okay?
Witam serdecznie wszystkich od Turtu, a jak tam, Turteł, twój stream? Bo tam chwilę oglądałem, ale później poszedłem ćwiczyć się, ogarnąć, zjeść śniadanko, takie tam i przygotować się do swojego streama. Jak tam streamek poszedł? Tutaj są. Dobra. Jadę, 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 jadę! Jadę! Jada! Jeszcze jeden tu jest. Jest tutaj jeszcze jeden. Blisko. Kurwa, ciemno jest w chuj. Ciemno jest w pytę. Dawaj, dawaj do przodu, nie wstydź się. Za mamusię, za tatusia, do widzenia. Obrót! Mamy już dziewięć fragów. Machine Gunner, cholera.
Się akurat zajebiście ciemna mapa trafiła i tak się zaraz na żółte okularki przesiądę, momencik. K W jeden leje w tą stronę, ta autoblinda nie wiem gdzie jest, ale tutaj coś się odznacza, tak? Pode mną. O kurwa, dobra, asystę wezmę. Tego nie widziałem na przykład. Dopiero jak strzelił, to się zorientowałem, że halo. Ten ma tunnel vision. Jedzie ich więcej, jedzie ich więcej. Już nie mają co wyciągać. Takie mam wrażenie. Panzer cztery J naszego gościa zjadło. Przy C. Jeszcze Panzer cztery tam wyjechała. F dwa. Szukamy jej. Dokończona. Kurwa, piętnaście fragów, nie? Ktoś jeszcze? Musi ustać w kolejce, żeby nikt w pierdolu dwa razy nie dostał. B R jest trzy trzy cztery trzy. Więc jesteśmy prawie, że top dogiem tutaj. Asysta za autoblindę, w końcu ją dorwali. Też się tu nie chcę za szybko wychylać. Bo już, to już, już kurwa prawie nie ma. Mamy ładnych piętnaście fragów, nie? Shermany lubią dobrze oddać, jak się nimi dobrze podjedzie, że tak to ujmę.
Nie wiem, co to lutne na oślep, nie pykło. Coś tu stoi za tą M dziesięć. Nie wiem, dobra, chuj, jedziemy im na respa, już nie ma co robić. Wszystkie punkty nasze. Gościu tam ma ucieczkę z Nowego Jorku. W końcu oberwałem. Zdjęli go, Panzer cztery H. Za duży kąt założyłem, dobra. Założymy taki. Moi drodzy, chyba mamy rundę na YouTube'a od razu. Pierwsza runda na streamie. I oddało. osiemnaście fragów, dwie asysty. I arta do bitu. Oj, nie pykło. Ten się dwa razy zastanowi, albo i nie. Nie, dobra, zdjęli mnie w końcu. <laughs> Chybiłem tamtego sztuga niestety. Nawet nie zdążę dolecieć do nich, ale chuj, lecimy. I od razu nura dajemy. Czyli przez resztę streamu będzie wpierdol korekcyjny. Coś tak czuję, zobaczymy. Jeszcze może zdążę jeszcze jednego fraga ściągnąć, zobaczymy. Żeby mieć ładną, okrągłą liczbę, co? No i mamy dwadzieścia fragów. Spoko. Tam jeden gościu chyba miał jeszcze spam protecta po prostu. Gdzie ta pelota? Bo nie widzę jej. Jest.
Weszło w pelotę, ale mam silnik rozdupcony. Dobra, i runda się kończy. Nie musimy lądować. dwadzieścia jeden fragów, dwie asysty i raz zdedziliśmy, moi drodzy, bo pusznęliśmy ich pod samego respa. <laughs> Damn, boy!
Co?
I ja to zapisuję od razu i już mamy odcinek na niedzielę, kurwa, nie? Damn! <laughs> Pierwsza runda, kurwa. Wywaliło ci neta turtem na pięć minut, sorry, że nie patrzyłem, ale ten. Ale kajaki grałeś potem? O kurwa.